Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test najnowszej walentynkowej kolekcji Bell dla Biedronki. Wczoraj zupełnie przypadkowo weszłam na dział kosmetyczny w Biedronce i moim oczom ukazała się najnowsza kolekcja. Postanowiłam przetestować te produkty, ponieważ kilka z nich naprawdę przykuło moją uwagę. Nie kupiłam jedynie bazy pod makijaż i takiego topera błyszczącego do makijażu oczu. To jest jeden z najnowszych trendów aktualnie i przewija się gdzieś na wybiegach, na Instagramie taka mokra, wet powieka. Natomiast ja stwierdziłam, że jeśli mam kupić ten toper tylko po to, żeby Wam pokazać, jak on wygląda na powiece, no to po prostu nie ma sensu. Raczej jest to produkt, który rozpuszcza cienie, więc nadaje się na gołą powiekę lub po prostu tylko na wierzch, tak żeby zrobić zdjęcie, bo ten makijaż po prostu później się już rozpływa. Także stwierdziłam, że daruję sobie, lepiej wezmę zamiast tego pigment, który zresztą bardzo mi się podoba. W całej kolekcji ogólnie jest chyba dziewięć produktów, ja zdecydowałam się na siedem. Oczywiście jest nowy bronzer, wosk do brwi, którego jestem bardzo ciekawa, prasowany rozświetlacz, tak jak już Wam wspomniałam, pigment, pigment w takim bakłażanowym, przepięknym, ciemnym kolorze. Do tego mamy, słuchajcie, jeszcze eyeliner w brązowym, czekoladowym odcieniu, bazę pod cienie i pigmenty i kosmetyk, który chyba najbardziej ciekawi mnie z całej kolekcji, czyli tint do ust i do policzków. Na twarzy mam już, słuchajcie, podkład, korektor, odrobinę bronzera w kremie, także już przygotowałam skórę, żeby tutaj zaoszczędzić troszeczkę czasu i już się nie malować od początku. No i cóż, zapraszam Was serdecznie na ten test. Postaram się przetestować wszystkie kosmetyki. Jeśli interesuje Was taka tematyka filmu, to oczywiście pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu filmu i przechodzimy do testu. Zapraszam Was bliżej siebie. Zaczniemy sobie od wosku do brwi i tutaj producent pisze o tym, żeby jeśli zajdzie taka potrzeba, żeby aktywować ten wosk przy pomocy wody. Przyznam Wam się szczerze, że ja próbowałam już go tutaj przed filmem troszeczkę na sucho zeskrobać szczoteczką, natomiast nie udało mi się to, więc po prostu użyję mgiełki i spsikam sobie tak, żeby go troszeczkę zwilżyć. Ja ogólnie lubię wosk do brwi i tego typu produkty, więc jestem bardzo ciekawa. Nakładam sobie odrobinę i od razu ściągnę sobie nadmiar o dłoń, tak żeby za dużo nie przenieść na brwi. Wosk bardzo ładnie pachnie. Lekko widzę, że unosi brwi, natomiast no nie jest to jakieś spektakularne uniesienie. Od razu Wam powiem, że nie jest to raczej produkt do takich trudnych brwi, które są bardzo ciężkie i ciężko je ułożyć. Ja mam bardzo lekkie włoski, więc u mnie tak naprawdę, no żeby je tam gdzieś podnieść, to niewiele trzeba. Natomiast no pracując z klientkami zdaję sobie sprawę, że po prostu nie jest to produkt, który utrzyma jakieś trudne, ciężkie w obyciu. Bardzo ładnie pachnie, natomiast jeśli chodzi o sam efekt, tak jak mówię, moje włoski, nie ma problemu, żeby gdzieś tam lekko ułożyć, ale to nie jest też taki efekt, który daje takie mocne utrwalenie.
i którym zrobicie tak bardzo mocno wyczesane brwi, które zostaną na miejscu. Ja teraz sobie za kamerą szybciutko wykończę brwi cieniami i za chwilę do Was wracam. Brwi wykończone, to teraz przechodzimy sobie do tego tintu. Nałożę go na policzki. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. Z tego co widzę, jest dosyć rzadki, ale ma przyjemną taką konsystencję musu. Bardzo fajnie się rozprowadza. Spróbuję go rozprowadzić, słuchajcie, na policzkach. Może po prostu nałożę sobie odrobinę i myślę, że wklepię gąbeczką. Spodziewałam się bardziej gęstego produktu, jak mam być szczera. No, u mnie jest bardzo słabo widoczny z tego co widzę, ale przepięknie pachnie. To zdecydowanie na plus. Spróbuję wklepać jeszcze palcami, rozrobię sobie odrobinę. Myślę, że może to być fajny produkt na lato, gdzieś tam na krem B B, taki bardzo delikatny, które mają troszeczkę jaśniejszą karnację niż moja. Kolejna warstwa już widzę, że jest dużo mocniej widoczna. Produkt jest raczej zastygający, także tutaj myślę, że fajnie sprawdzi się w lecie. Mm, ten zapach jest obłędny. Bardzo mi się podoba, pachnie tak owocowo, przepięknie. Daje się budować, więc to też na plus. Teraz delikatnie przypudruję sobie twarz. To jest <laughs> puder z kolekcji styczniowej, nawilżającej. Bardzo go lubię. I osuszam sobie całą buzię. Czas na bronzer. Bronzer w opakowaniu wydaje się być dosyć ciepły. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na twarzy. Po otwarciu od razu pierwsze skojarzenie to jest zapach Bounty. Także bardzo smakowicie pachnie. Nałożę bronzer oczywiście tradycyjnie pędzlem. Widzę, że zdecydowanie na plus już jeśli chodzi o mnie, to to, że bronzer się nie sypie. Nienawidzę, gdy takie produkty właśnie do twarzy się sypią. Myślę, że będzie się fajnie rozprowadzał. Bronzer wygląda tak na dłoni, jest odrobinę satynowy. Przypomina mi troszeczkę bronzer Mandala z Glam Shopu. Mógł być odrobinę chłodniejszy, bo jednak wpada w takie ciepłe tony, więc też myślę, że nie każdemu będzie pasował. Akurat mi to na pewno nie będzie przeszkadzało. Tak jak mówię, bronzer wygląda bardzo podobnie do tego bronzera od Glam Shopu z kolekcji Mandala. Jest odrobinę satynowy. Bardzo przyjemnie się rozprowadza. Dla mnie ok, ale na pewno osoby, które lubią chłodne odcienie bronzera, z tym bronzerem się raczej nie polubią. I teraz czas na rozświetlacz. Nie ukrywam, że trochę się go obawiam, bo jest w różowym kolorze. Ja takich rozświetlaczy zazwyczaj nie używam. Na co dzień wybieram raczej szampańskie kolory, złoto. Rozświetlacz jest zdecydowanie bardzo drobno zmielony, raczej taki satynowy. Myślę, że nie będzie podkreślał um, niedoskonałości.
If I'm honest, I feel stuck here.
Rozświetlacz bardzo przyjemnie się rozprowadza. Jak widzicie, daje taki delikatny, subtelny blask, raczej takie satynowe odbicie światła. Myślę, że ten rozświetlacz będzie fajnym uzupełnieniem do tego y, różu, który zastyga. Ten rozświetlacz jednak też jest w takim różowym kolorze, więc fajnie wygląda na policzku. Dla osób, które mają bladą cerę, może to być też taki produkt, który właśnie połączony chociażby z takim tintem mm, będzie fajnie wyglądał na jasnej właśnie cerze. Ogólnie rozświetlacz jest bardzo ładny, daje taki delikatny, subtelny efekt rozświetlenia, także myślę, że nie jesteście w stanie z nim przesadzić. Rozświetlacz jest również w takim chłodnym kolorze, więc dla osób, które szukają czegoś w chłodnej kolorystyce, myślę, że będzie w porządku. Dla mnie może ciut zbyt chłodny, niemniej jednak nie jest to zły produkt. Bardzo ładnie rozświetla buzię, także myślę, że do przemyślenia, jeśli chodzi o zakup. I w sumie jeśli chodzi o twarz, to by było na tyle. Przechodzimy sobie teraz do makijażu oczu. Ja szybko nałożę sobie korektor z Rimmela. Możecie oczywiście użyć bazy yy, czy też korektora zastygającego, na jaki macie ochotę. I ja będę korzystać dzisiaj z palety Affect Naturally Matte. Pierwszy cień, jaki wezmę, to M zero jeden zero osiem i nakładam sobie ten cień powyżej załamania. Teraz górę rozblenduję sobie cieniem zero jeden zero siedem
Can you tell me what I need? Can you tell me what you see in me?
i załamanie pogłębię sobie cieniem zero jeden zero cztery.
I need. Can you tell me what you see in me? I just feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Blenduję jeszcze wszystko razem ze sobą, tak żeby połączyć ładnie te cienie. Delikatnie osuszam tym jaśniejszym cieniem okolice pod łukiem brwiowym.
Where is the line between dreaming and feeling blue? It's four o'clock in the
I czas na tę bazę pod błyszczące cienie. Przyznam Wam, że ja już ją swatchowałam i spodziewałam się zupełnie czegoś innego. Ona przez opakowanie wydaje się fajnie błyszcząca, natomiast pokażę Wam, jak ona wygląda po rozprowadzeniu na dłoni. Ten błysk oczywiście zostaje i ona jest taka delikatnie satynowa, natomiast szczerze mówiąc spodziewałam się większej drobiny. Bardzo szybko zastyga, po chwili właściwie już jest tak tępa, że nie da się nią tutaj ruszać, więc na oku trzeba będzie z nią pracować szybko. No jak widzicie, na, na dłoni wygląda tak bardziej satynowo, mm, są tam jakieś malusieńkie drobinki, natomiast wydaje mi się, że w tym opakowaniu wyglądają one bardziej okazale. Trochę się zdziwiłam, wydawało mi się, że będzie taki produkt, który jeszcze będzie podbijał nam błyszczące cienie. Na wierzch nałożycie jakiś błyszczący cień właśnie albo pigment, natomiast jest to taka, wydaje mi się, dosyć zwykła baza pod błyszczące cienie. Bardzo szybko zastyga, więc ja szybciutko ją nakładam na całą moją ruchomą powiekę i powiedzmy tak do załamania. I właściwie od razu będę w nią wklepywać pigment, ponieważ o, już ona jest klejąca. Dosłownie chwila i to naprawdę yy, jest już tak dość mocno klejące. Muszę szybko tutaj pracować. Na pewno fajnie się na tej bazie rozprowadził ten pigment, także to zdecydowanie na plus. Za dużo on się nawet tutaj jakoś nie osypał. Za chwilę pokażę Wam jeszcze, jak wygląda może ten pigment bez bazy i z bazą. Tak, nałożę Wam na bazę tę, którą miałam wcześniej. Wygląda tak na bazie ten pigment. A obok zrobię Wam swatch tak bez, bez żadnej bazy. Widzicie? Na pewno tutaj z bazą zdecydowanie jest podbity błysk. Ja tutaj celowo nałożyłam tyle samo, nawet nałożę kolejną warstwę. Jednak na bazie ten błysk jest mocniej zauważalny, także zdecydowanie podbija ona tutaj błysk i kolor nawet powiedziałabym jest taki bardziej intensywniejszy. Nałożę sobie odrobinę jej w wewnętrznym kąciku też i nałożę na nią później, słuchajcie, rozświetlacz. Ten sam, który nakładałam na policzki. Biorę taki drobniejszy pędzel. Rozświetlacz też się fajnie podbił. I ostatnim krokiem w tym makijażu oczu będzie eyeliner. Eyeliner jest w kolorze czekoladowym. Ja już sobie sprawdziłam, akurat nie było testera. Jest dosyć rzadki, powiem Wam, ale zastyga, więc to zdecydowanie na plus. Ja już go przetestowałam i ma taką delikatną, satynową poświatę, więc nie jest matowy.
Four o'clock in the evening.
I haven't left my room.
Trochę końcówka mi się nie do końca podoba, bo jest dosyć gruba,
If I'm
ale eyeliner ma bardzo ładny odcień. Bardzo fajnie kryje. Na błyszczącym cieniu już troszkę gorzej z tym kryciem, ale ogólnie i tak w porządku. Jako fanka produktów do robienia kresek jestem usatysfakcjonowana. Bardzo przyjemnie się pracuje, fajnie się rozprowadza i właściwie po chwili on już jest suchy, także wszystko super. Widzicie, nie było tutaj żadnych problemów ze zrobieniem tej kreski. Rozblenduję sobie jeszcze delikatnie te granice pomiędzy błyszczącym cieniem a matami.
hoping change is gonna find me. You don't
I teraz wykończę sobie drugą powiekę, może dokleję parę kępek i wracam do Was z podsumowaniem. I tak się prezentuje skończony makijaż, mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, mam nadzieję, że nawet taka fajna propozycja walentynkowa. I teraz podsumujmy sobie i pokrótce powiem Wam o każdym kosmetyku. Zacznijmy od początku, czyli od wosku do brwi. Przyznam Wam, że jeśli chodzi o ten produkt, mam bardzo mieszane uczucia. Raczej jeśli już nadaje się do brwi takich jak moje, czyli lekkich i delikatnie, dosłownie na co dzień je podniesie. Natomiast praca z tym produktem no, nie była jakaś najprzyjemniejsza. Mam w swojej kosmetyczce, w swoim kuferku dużo przyjemniejszych w pracy produktów, także raczej nawet jeśli za tę cenę, za te dziesięć złotych, to uważam, że produkt jest no, moim zdaniem nie warty zakupu. Jeśli macie ciężkie brwi, to w ogóle raczej Wam odradzam, zarówno na mokro, jak i na sucho. Ten efekt jest raczej taki znikomy i tak jak mówię, nadaje się ewentualnie do takich lekkich włosków jak moje, natomiast tutaj nie będzie takiego utrwalenia i takiego podniesienia i utrzymania w ryzach brwi przez cały dzień, bo ten produkt po prostu do takich nie należy. Także jeśli chodzi o wosk, to raczej go nie polecam. Kolejny produkt to tint do policzków i do ust. Na usta go nie używałam, natomiast używałam go na policzki i tutaj na plus zdecydowanie zapach jest przepiękny. Drugim plusem moim zdaniem jest to, że produkt zastyga, więc idealnie nada się na okres taki wiosenno-letni, zwłaszcza właśnie na lato, kiedy potrzebujemy takich produktów. Ja osobiście wolę bardziej kremowe konsystencje, ale moja skóra nie jest aż tak wymagająca, więc nie potrzebuję mocno zastygających produktów kremowych do konturowania twarzy, ponieważ u mnie produkty kremowe jak najbardziej się sprawdzają i nic mi podczas wysokich temperatur twarzy nie spływa, nic tam się nie dzieje. Plusem jest też zdecydowanie to, że da się budować, czyli produkt nada się zarówno do mm, jaśniejszej karnacji, jak i do ciemniejszej. Co prawda musiałam się nieco napracować, w zasadzie ten produkt był widoczny dopiero po nałożeniu drugiej, trzeciej warstwy, także tutaj wymaga trochę cierpliwości, na pewno nie jest to taki produkt, który przy mojej karnacji będzie gdzieś tam mocno widoczny przy pierwszym nałożeniu, ale wydaje się być bardzo uniwersalnym i wydaje mi się też, że będzie pasował do większości cer. Myślałam, że ten produkt będzie bardziej kryjący, bardziej taki kremowy, raczej ma formę takiego musu, jest taki lekko transparentny.
Zapach jest obłędny. Powtarzam się po raz kolejny, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Brakuje moim zdaniem w tym produkcie takiego krycia, tak żeby przy nałożeniu pierwszej warstwy nie trzeba było już się z nim dłużej męczyć. I jest to też produkt, który na pewno trzeba nakładać najpierw na jeden policzek, na drugi rozprowadzić tak, żeby ym, osoby, które są początkujące z takimi produktami, nie miały problemów z roztarciem, ponieważ bardzo szybko zastyga. Niemniej jednak myślę, że jak za tę cenę naprawdę warto się nim zainteresować. Jeśli chodzi o bronzer, to tutaj kolorystyka zdecydowanie dla osób, które wolą cieplejsze bronzery. Jest też odrobinę satynowy, ale raczej nie będzie podkreślał niedoskonałości, ponieważ to odbicie światła, ta satyna jest dosyć delikatna. Ogólnie bronzer bardzo mi się podoba, zdecydowanie kolor dla mnie super. Podoba mi się to, że jest satynowy, przepięknie pachnie i wydaje mi się, że będzie fajnym bronzerem na lato, ponieważ będzie delikatnie ocieplał naszą buzię, będzie dawał fajne satynowe odbicie, więc gdy nasza skóra nabierze odrobinę koloru, to po prostu fajnie podkreśli opaleniznę. Przechodzimy do rozświetlacza. Jeśli chodzi o rozświetlacz, zobaczcie, on daje takie satynowe rozświetlenie, więc dla osób, które mają jakieś niedoskonałości w okolicy tutaj kości jarzmowej, może sprawdzić się idealnie. Jest natomiast to dosyć chłodny produkt, więc dla osób, które lubią takie rozświetlacze z delikatnym takim różowym podtonem, ten rozświetlacz, przyznam Wam się, podoba mi się bardzo tutaj w wewnętrznym kąciku. Nałożyłam go na tę bazę pod błyszczące cienie i fajnie tutaj się tak podbiła pigmentacja tego rozświetlacza, także wydaje mi się, że w wewnętrznym kąciku wygląda naprawdę super. Może też wyglądać fajnie na bazie, na całą powiekę, także dla osób, które lubią taką kolorystykę, dla osób, które szukają czegoś drobno zmielonego, to wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Kolejnym produktem jest baza pod cienie i tutaj przyznam Wam się szczerze, że przez opakowanie wydawało mi się, że będzie to bardziej błyszczący produkt, że będzie to taka baza, która podbije jeszcze błysk pigmentów i jakichś błyszczących cieni. Natomiast ym, tutaj ten blask po nałożeniu na powiekę, po zesłoczowaniu zauważyłam, że jest dużo mniejszy. Oczywiście jest tam taka lekka drobina, delikatna bardzo, natomiast ja spodziewałam się troszeczkę innego produktu. Niemniej jednak muszę przyznać, że bardzo fajnie podbił mi ten błyszczący pigment, bardzo dobrze się tutaj wszystko trzyma. Oczywiście ja dzisiaj nie przetestuję tego przez cały dzień, ale na pewno będę sobie testować tę bazę. Wydaje mi się, że będzie naprawdę fajna dla tłustych powiek, ale nie chcę jeszcze mówić ostatniego słowa, ponieważ muszę ją jeszcze troszeczkę przetestować. Minusem jest na pewno to, że bardzo szybko zastyga i tutaj dla osób, które są początkujące, które są jeszcze niewprawione w pracy z takimi produktami, jest to produkt w mojej kosmetyczce kuferku, pierwszy taki produkt, który tak szybko zastyga. Klej z N Y X-a, klej z Glam Shopu, kleje innych firm pod błyszczące cienie raczej tak szybko nie zastygają, więc trzeba mieć to na uwadze i raczej polecam Wam nakładanie właśnie najpierw na jedną powiekę, wykończenie sobie makijażu na jednej powiece, a następnie na drugiej. Ja raczej używałam Tego produktu jako właśnie taki klej pod błyszczące cienie. Raczej nie nakładajcie tego jako bazy pod cienie, chociaż tutaj z tyłu jest napisane, że baza pod cienie i pigmenty. Ja raczej rekomenduję Wam używanie tego pod błyszczące cienie, pod sypkie cienie. Kto już przetestował na tłustych powiekach, dajcie znać. Wydaje mi się, że to jest naprawdę produkt, którym warto się też zainteresować. Pigment, co tu dużo mogę powiedzieć, jak najbardziej ok, delikatnie, drobno zmielony, fajnie błysk. Wydaje mi się, że będzie idealny dla pań w eleganckim wieku, nie będzie podkreślał załamań. Kolor jest przepiękny, bardzo mi się podoba, chłodny fiolet, taki odrobinę bakłażanowy, ale nie jest tak ciemny, jakby się mogło wydawać w opakowaniu, jednak na powiece wygląda odrobinę jaśniej, także wydaje mi się, że nie trzeba się go bać. Jest bardzo fajnym produktem, jak za tę cenę jak najbardziej polecam. I ostatni produkt to eyeliner i jako fanka eyelinerów, jako fanka robienia kresek, to tutaj absolutnie nie mam nic do zarzucenia temu produktowi. W zasadzie przy pierwszej warstwie jest już naprawdę fajne krycie. Nie mogę absolutnie nic zarzucić, bardzo fajnie się rozprowadza, bardzo fajnie, mimo tego, że ta końcówka jest dosyć gruba, fajnie idzie zarówno po błyszczącym cieniu, jak i po matowych cieniach. Bardzo szybko zastyga, więc tutaj tak naprawdę nic się nie rozlewa, chociaż wyciągając go z opakowania nie należy do takich jakichś bardzo gęstych produktów. Jedyne zastrzeżenie mam do tego, co pisze producent na opakowaniu. Jest tutaj napisane, że jest to burgundowo-miedziany płynny eyeliner. Burgundu tutaj zdecydowanie nie widzę, jest to raczej taki chłodny, czekoladowy brąz. Faktycznie z taką odrobiną miedzi, jest lekko połyskujący, więc też polecam dla osób, które nie oczekują matu od tego eyelinera, bo matowy zdecydowanie nie jest, ale na pewno powiem Wam, że z chęcią będę z niego korzystać. Bardzo łatwo i przyjemnie robiło mi się nim kreskę. To by było na tyle, mam nadzieję, że ten test Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy ta kolekcja Was kusi, czy spodobały Wam się produkty z tej kolekcji. Ogólnie naprawdę polecam tę kolekcję. Są to fajne produkty, z których myślę, że będę z chęcią korzystać i na pewno je będę dalej testować. Jedyny produkt, którego zakupu bym na pewno nie powtórzyła, to jest ten wosk do brwi. Uważam, że nie jest to produkt godny wydania nawet tej dyszki, a uważam, że kolekcja naprawdę jest godna przetestowania i na pewno też znajdziecie wśród tych kosmetyków jakieś swoje perełki. Także cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego testu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Także we wtorek albo w środę pojawią się ulubieńcy ubiegłego miesiąca. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!